Uwielbiam taniec irlandzki. Pierwszy raz zobaczyłam taki występ Lord of the Dance i mnie w ogóle zafascynował ten taniec. Atmosfera na lekcjach też jest bardzo fajna, więc lubię przychodzić na te zajęcia, zawsze się nie mogę doczekać.
Od niedawna tańców irlandzkich można uczyć się w studio tańca Etnobalans przy ulicy Wielkiej w Poznaniu. W niedzielne popołudnie odbyło się kilka lekcji pokazowych zarówno dla dzieci, jak i dla osób dorosłych.
Studio taneczne Etnobalans powstało praktycznie teraz. Właśnie w wakacje zaczęliśmy tutaj przygotowywać salę i robić grafik wszystkich zajęć. Natomiast ja prowadzę zajęcia w ramach Szkoły Tańca Irlandzkiego ISTA, która już dosyć długo ma swoją historię. Uczę od 7 lat tańca irlandzkiego.
Syn się garbi troszeczkę, a taniec irlandzki ma to do siebie, że należy się prostować, nie? Więc dlatego chciałabym, żeby uczestniczył w tych zajęciach.
Można się zrelaksować, odpocząć i to jest bardzo fajne.
Jak pani znalazła te zajęcia akurat?
Od koleżanki Mateusza z klasy, która już rok chodziła tutaj na zajęcia.
A Mateusz ile ma lat?
11 w listopadzie kończy.
I jak on spojrzał na to, że pani tutaj go przyprowadziła?
No bardzo chętnie, nie wiem, czy ze względu na sentyment do koleżanki, czy... <laughs>
Mateusz, jak ci się podobały te zajęcia?
Dobrze.
Bardzo lubię kulturę irlandzką. Spotkałam się z nią w liceum, też miałam okazję tam chwilę tańczyć taniec irlandzki. Właśnie Magda je prowadziła, także wszystkim bardzo polecam.
Ale szkoła nie ogranicza się tylko do nauki tańców irlandzkich.
Jest to projekt, który łączy kilku instruktorów, którzy uczą takich dosyć specyficznych tańców, takich folkowo-etnicznych klimatach. Między innymi mamy tu taniec irlandzki, tańce w kręgu z różnych stron świata, które prowadzi moja przyjaciółka Ania Trąbała, a także step amerykański. Ale planujemy trochę poszerzyć tutaj też ofertę zajęć, tak więc dużo rzeczy się na pewno będzie działo w tym roku.
W nadchodzącym roku obok tańców irlandzkich będziemy też mogli zasmakować trochę kultury tureckiej, rumuńskiej, bułgarskiej i cygańskiej. Więcej na ten temat znajduje się na stronie internetowej www.etnobalans.pl.